Czołem rodacy. Już dawno miałem nagrać taki filmik o pewnej części rowerowej. Mnie uczono w szkole, że trzeba rozróżniać. Kiedyś jeszcze w szkołach uczono rzeczy normalnych. Ale żeby rozróżniać, że na przykład jak jest z dużej metropolii, jak Nowy Jork, Paryż, to jest gej. A jak jest z małej miejscowości lub z wioski, to jest ta część rowerowa, której wymawiać tu nie można, bo zaraz mi tu film skasują. I było to rozróżnienie. Z metropolii wielkiej to był gej, a z małej miejscowości była ta część rowerowa. <laughs> Wszyscy wiemy, wiemy jaka. No i tak nas roz, y, uczono, no bo, bo wiadomo. Ale jest y, ciekawostka taka. Jest taka ciekawostka, o której mi powiedziała znajoma z wioski, że problem tych części rowerowych na wioskach jest dość powszechny. I jest taki, powiedzmy, stary kawaler osmarkany, brudny nie, pijaczek, który nigdy nie znalazł nie, żony, partnerki, kobiety. No to się bierze yy, no, z drugim takim podobnym, osmarkanym, yy, takim obrzydliwym, yy, <laughs> no, uprawia, powiedzmy, seks. O, tak to trzeba określić. No i to, to tak, tacy to byli właśnie, tacy to byli właśnie ci nazywani częścią rowerową. Jest to duży problem na tych wioskach, tych takich kawalerów, którym się poprzewracało w głowie od pijaństwa, od, od no, głupoty, bo to książek nie czytają, no to się po prostu tak zachowują, co jest to grzechem, potępianym strasznie, no ale to są ludzie bez, bez wartości, bez cnót, bez, bez takich rzeczy. Dla nich to czy zwierzę, czy, czy, czy drugi no facet, no ciężko to powiedzieć facetem. No i jeszcze jedna rzecz, no nie, bo tak, to nie są faceci, bo prawdziwy facet to łączy się z kobietą, ma dzieci, a oni po prostu szukają jak zwierzęta yy, jakiejś takiej yy, fizycznej realizacji i tylko tyle. No, dawno miałem już ten film nagrać i, i powiedzieć, że, że właśnie na tych wioskach, na wioskach jest, jest ten problem rowerowy. Rowerowy, <laughs> części, częściorowerowy. No i, i jak, no, tak to wygląda rzeczywistość. <laughs> Kochani rodacy, czuj duch. A później oni to głosują na przykład na lewicę, no bo na kogo mogą głosować, skoro, skoro yy, każdy się brzydzi, każdy inny brzydzi się tego, co oni robią. Czołem Wielkiej Polsce. Tego słowa na P nie mogę używać, bo zaraz tutaj Twitter, TikTok, Facebook skasuje w ramach cenzury, cenzury wypowiedzi i nowomowy, jaką nam wciskają i ogłupiają ludzi. Uwierzcie, kiedyś w szkołach normalnie uczono yy, zwrotów właściwych i właściwego ich rozumienia. Także jest gej z wielkiej metropolii jak Nowy Jork, a yy, z małej miejscowości yy, no to jest ta li, na tą literę yy, P.